Dobry wieczór, kochani. Dzisiaj jest dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i chciałam się dzisiaj z Wami podzielić moim przepisem na właśnie na grzybki. E, tutaj mamy e, grzybek z gatunku uszak bzowy. Ja go wczoraj obgotowałam e, w gorącej wodzie, około pięciu minut. A tutaj mamy boczniaka ostrygowatego. Oba grzybki pochodzą z mojego ogrodu. Uszak bzowy rośnie na dzikim czarnym bzie, a e, boczniak ostrygowaty rośnie sobie na wierzbie. E, fajnie, zimowe grzybki, można je pozbierać, są jadalne jak najbardziej. Co potrzebujemy? Oprócz obgotowanych grzybków, masło. Ja akurat wykorzystałam masło, e, które kupiłam w sklepie jako domowe. Pierwszy raz. Pyszne. <laughs> E, oczywiście grzyby, jeden pomidor, e, cztery cebule, dwa ząbki czosnku, e, przecier pomidorowy, troszkę ajwaru można dawać, nie trzeba, e, sól, pieprz, estragon, estragon na samym końcu, jak już wszystko będzie gotowe, i warzywa, dowolna mieszanka. Przyznam, że ja wybrałam mieszankę po chińsku, trochę groszku dodałam, trochę zupy jarzy-, troszkę warzyw z, z zupy jarzynowej i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na ten moment zrobię pauzę. Tak, tutaj w garnku gotuje mi się woda na makaron, więc to, co będę przygotowywać, to będzie sos do makaronu, a dokładniej sos do spaghetti właśnie z wykorzystaniem tych grzybów. Ja się zabieram za przygotowywanie, za wrzucenie wszystkich składników do garnków i za chwilę wrócę do Was z kolejną częścią filmiku. Nie wiem, czy to będzie teraz widać. Zaraz, zaraz, zaraz ustawię smartfona. Dobra. To, co teraz robię, to właśnie te grzybki uszaki e, kroję na mniejsze kawałki. W międzyczasie cebulka już się podsmaża razem z czosnkiem na masełku. Tak. No, takie sobie, takie sobie grzybki, takie wyglądające jak uszy, dosłownie, dlatego nazwa taka. Uszak. Ciekawy, ciekawy grzyb o właściwościach prozdrowotnych. I nasze uszaki bzowe um, nazywane są polskimi grzybkami mun. E, wspomagają metabolizm. Między innymi wyczytałam gdzieś tam, że e, regulują gospodarkę hormonalną, znaczy inaczej, wspomagają regulację gospodarki hormonalnej, e, wspomagają metabolizm tłuszczów Wspomagają redukcję cholesterolu i metabolizm cukrów. A co jeszcze, co jeszcze te grzybki potrafią? To odsyłam Was do materiałów źródłowych, do internetu, żebyście sobie poczytali, bo jest tego sporo. Jeżeli chodzi o boczniaki, moje boczniaki tutaj są właśnie obgotowane. Tak troszkę, troszkę tak niehalo wyglądają, bo są... Już momencik. A, moja cebula. Dobra. Cebula się robi. Teraz dodam trochę warzyw. Tu mam jakąś mieszankę chińską. No i chyba za dużo poszło. Troszkę zupy jarzynowej. I odrobinę groszku. Tak. A teraz Wam pokażę, jak to wygląda w garnku. O. W takiej ilości, tak po troszeczku. Tak, warzywa się będą chwilę tutaj dusiły. A ja wrócę do krojenia grzybów. Makaron już nam się gotuje. Jeszcze chwila. Zaraz go będę odcedzać. Troszkę chaotyczny ten filmik, najmocniej przepraszam. Staram się zdążyć wszystko nagrać, żeby było widać co i jak. Dobrze, to teraz wracamy do stołu, do krojenia. Grzybki już są pokrojone na takie, no, takie kawałeczki. Jeżeli chodzi o boczniaki, też na jakieś takie większe kostki. I teraz idę zobaczyć, co tam się dzieje w garnku. Tak, nasze warzywka wyglądają w ten sposób. Za chwileczkę dodam sól i pieprz. Niestety mam tylko dwie ręce i będę musiała na chwilę włączyć pauzę. Tak, sól i pieprz już dodałam. Teraz zamieszam. Słuchajcie, sól i pieprz. No jak kto lubi, do smaku, nie za dużo, delikatnie, ostrożnie. W razie czego można, można dosypać. Makaron już nam się prawie ugotował, jeszcze chwileczkę. No i co? I teraz, i teraz to, co mam w garnku, przykryję na chwilę pokrywką. Przepraszam za hałasy. Tak. Żeby się dusiło. I za chwileczkę będziemy dodawać grzyby. Tylko warzywa muszą yy, zrobić się miękkie, ze względu na to, że grzyby dosyć krótko będziemy trzymać tutaj w tym garnku.
Teraz jeśli chodzi o same grzyby, dlaczego, dlaczego warzywa najpierw trochę się podduszą pod przykryciem, a grzybki dlaczego troszkę później dodam? Ano dlatego, że grzyby były wstępnie obgotowane. Jeżeli chodzi o uszaka, znalazłam w internecie informację, że można go z powodzeniem dodawać do potraw bez obgotowywania, ale ja wolałam jednak pięć minut go obgotować w gorącej wodzie. Jeśli chodzi o boczniaki, z obgotowywaniem nie musicie obgotowywać, ale ze względu na to, że to jest boczniak, którego zerwałam u mnie dziko rosnącego na wierzbie i był już dosyć duży, dosyć, no nie był najmłodszy, może nie był stary, ale nie był najmłodszy. Zdecydowałam się, że najpierw go obgotuję, zanim go dorzucę do potraw. Generalnie z większymi, starszymi grzybami należy w ten sposób postępować, że, że się je obgotowuje. Jeżeli chodzi o młode owocniki, to ani uszaka, ani e, boczniaka bym nie obgotowywała. Jeden pomidor na, na sam koniec. Czyli najpierw pójdą grzyby, potem pójdzie pomidor, a na koniec już po pomidorze e, pójdą właśnie przecier i, i ajwar. Ja akurat tutaj jakiś ajwar łagodny wykorzystuję do tego. I na koniec dodam estragon, ale po kolei. Dobrze, ja idę do garnka zamieszać i dorzucamy grzyby za chwilę. Tak, warzywa już są e, prawie miękkie. Troszkę sucho się tutaj zrobiło w tym garnku. Oj, przepraszam za to, że pukam. I można, można troszeczkę podlać wodą. Niedużo. Tak tylko trochę, żeby nie było sucho. E, I dorzucam grzyby. Już momencik, pauza. Kolejność, które grzyby najpierw, absolutnie nie ma znaczenia. Czyli ja wsypię uszaki i dorzucam boczniaki. Tak, jedna ręka. No właśnie, jeszcze lewą ręką mieszam. <laughs> No może ja zamienię jednak tą, tą... Nie, nie dam rady. <laughs> Dobrze. No, to jest wyzwanie dla mnie, jako dla osoby praworęcznej, żeby lewą ręką mieszać w garnku. Patrząc na garnek z perspektywy wyświetlacza smartfona. Dobrze, więc tak, ja się zabieram za mieszanie tego, <laughs> a tutaj wrzucę Was na chwileczkę na pauzę. Tutaj mam pokrojonego w grubą kostkę pomidora, ale ponieważ nie jestem w stanie jedną ręką ześlizgnąć tego do garnka, na chwileczkę wrzucę znowu pauzę i wymieszamy wszystko.
Dobra. Niech to się chwilkę tutaj poddusi, a ja za chwileczkę dorzucę przecier pomidorowy i ajwar w dowolnej kolejności. Nie ma znaczenia, czy najpierw ajwar, czy najpierw przecier pomidorowy. Teraz ile przecieru, ile ajwaru. Przecieru pół słoiczka takiego standardowego, małego. Z tych, ile one tutaj mają? dwieście gram, czyli około sto gram przecieru, trochę więcej, trochę mniej, jak ktoś lubi. Ajwaru mniej więcej dwie czubate łyżeczki takie kawowe, może ciutkę więcej, dwie, dwie i pół. Jeśli ktoś woli sosy do spaghetti bez przecieru i bez ajwaru, swobodnie można zastąpić te dwa składniki kwaśną śmietaną z pietruszką. Myślę, że to może być dobra opcja. Ja robię w ten sposób, ponieważ nie mam kwaśnej śmietany, więc robię z przecierem i z ajwarem. Za chwileczkę do Was wrócę, tylko dorzucę kolejne składniki, czyli przecier i ajwar do naszego sosu do spaghetti. Tak, nasz sosik już jest gotowy. Warzywa są miękkie, grzyby również. Wszystko ładnie się połączyło i myślę, że nie ma sensu już dłużej tego trzymać, żeby nie rozgotować za bardzo warzyw. Więc ja już wyłączam i nakładam sosik na makaron. Za chwileczkę do Was wrócę już z gotowym zdjęciem. A tak wygląda gotowe danie, czyli spaghetti z sosem z, na bazie uszaka bzowego i e, boczniaka ostrygowatego z warzywami, miks warzyw, odrobina czosnku, trochę cebuli i to tyle. Posypałam troszeczkę estragonem na wierzchu. Nie dodaję estragonu pod koniec y, przygotowywania tego sosu, ze względu na to, że kiedy będę go odgrzewać, estragon nadałby gorzkawy smak, więc wolę posypać estragonem już gotowe danie na talerzu. To by było tyle ode mnie. <laughs> Także życzę Wam udanych inspiracji z grzybami, które nie są takie znane jak wszystkie pospolite jesienne, z grzybami takimi właśnie jak uszak bzowy i jak dziko rosnące boczniaki ostrygowate. Co, smacznego kochani. Pa, pa, do następnego filmiku.